W dzisiejszym odcinku dokończę przebudowę tej wieży pillagerów, więc oczywiście od razu zacznę. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji. I dobra, to teraz... O, jeszcze będę na pewno budował zagrody dewastatorów, tych ravagerów. Dobra, to teraz tutaj by wypadało zniszczyć. O, tutaj jeszcze bym tutaj mógł zamurować. Dobra. Dobra. Dobra, to teraz tutaj bym... Dobra, o. To teraz bym sobie oświetlił. A nie, to... O, tylko to, dobra. Dobrze, to teraz bym to zabudował. I ten odcinek postaram się zrobić krótszy, dobra. Dobra, to widzę, no to ja już tutaj trochę tak zedytowałem, dobra. To tą podłogę już skończyłem. Teraz schody. No to oczywiście schody. O. Dobra. Teraz bym to przebudował. I tutaj już bym umieścił blok kwarcu. O, teraz będzie ładniej, dobra. To teraz bym tutaj sprawdził, jak to wygląda. Tutaj bardzo ładnie. Teraz płot jeszcze bym wziął świerkowy. Jeszcze poświetlam tutaj, o. Oje, jeszcze tutaj. Jeszcze bym tutaj pozabudowywał. Dobra. Jakby tutaj to dać?
Dobra, to widzę, no to teraz jak już tutaj zrobiłem, to by się przydało pozabudować. Dobra, to teraz jak już tutaj zrobiłem, to tutaj jest w miarę zrobione, a teraz kwarc nie ma. Dobra, to łupek, łup jest, dobra, to biorę to i szybko to wsadzę. I dobra, to ja bym tutaj to wstawił. I dobra. I teraz, jak już tutaj zrobiłem takie coś, o, jeszcze tutaj. A, dobra. Dobra, to teraz bym to zastąpił tym. I teraz dam płotek. Może być tak już. Dobra. To teraz dam tutaj płotek, to ogrodzę płotkiem. I dobra, to teraz jak już tutaj ogrodziłem płotkiem, to... No i dobra, to teraz prawie niemalże skończone. Tylko czy chcecie kolejne piętro, to może już na następny odcinek, widzowie, bo ten ma być tylko o przebudowie. Kolejne piętro to już na następny odcinek. A ja na razie bym tutaj im coś dodawał, bo tak pusto się zrobiło. Dobra. Tutaj też tak ciemno. Oni tutaj sobie ciemno mają. No i dobra, jeszcze piecyki. I dobra, jeszcze skrzynię bym dał. Jeszcze tutaj bym dał skrzynię. Dobra, to teraz...
Co by tu zrobić? Dobra, chyba już wiem. A nie, nie wiem, dobra. Tam niech tak zostanie już sobie. No to tutaj na pewno by się przydało coś dodać. Jakąś skrzynię. O, a może tutaj jakieś łóżko jeszcze bym dał. Bo co szkodzi? Jeszcze mają białe łóżko. Dobra, to teraz tutaj i znowu te przedmioty dałbym. No to teraz drewno po prostu. Dobra. Nie tutaj. Dobra, to... Oto to coś takiego. O, i wiedźma. Dobra. To wiedźmę trzeba tutaj odsunąć. Dobra. I teraz szyba. Ale to teraz sobie zaczyna wyglądać. Dobra. To teraz sprawdzę, jak to przebudowałem. Chociaż tutaj popełniłem parę błędów. Chyba. A nie, nie, dobra, starczy. To nie będzie jakieś mocno rozbudowane. Dobra, tutaj chyba jest dobrze. A nie mogę tak tego tutaj dać. Tutaj tylko tutaj. O, dobra. Tutaj jeszcze. I dobra. I tutaj, dobra. Tylko to było tak. Dobra, teraz bym sobie tutaj dał. Teraz bym tutaj. Tutaj jeszcze. O, jeszcze wiem, tutaj dam. Jeszcze tutaj dam. Dobra. Teraz bym dał to tutaj.
Dobra, nie wiem. Tutaj. Teraz tutaj. Jeszcze bym dał. Dobra. No to widzowie, no to wyszedł nam taki filmik 10-minutowy. No i dobra, teraz. No to jak tak patrzę, to dokończyłem to. Ocencie też w komentarzach, jak to zrobiłem. I dobra. No to widzicie, jak to wygląda. Napiszcie, czy to ładnie zrobiłem. Tutaj nawet są łóżka. Tutaj w ogóle jest dużo tych rzeczy. Jeszcze nie zakończyłem tego. A jeszcze drzwi dobuduję. O. No i dobra. To zostawcie też łapkę w górę i subskrypcję. No i ja już się z wami żegnam w tym odcinku. I w następnej części pewnie będzie, a te pewnie te namioty im przebuduję, zrobię zagrodę ravagerów. I też bardzo dziękuję za zaangażowanie pod względem wyświetleń. Szkoda tylko, że nikt nie zostawił suba, ale zobaczcie sobie, bo tutaj jest bardzo dobrze wynik. To są, mam tutaj dane propos tego wyświetleń tego filmu i jest ogólnie dobrze z wyświetleniami, bo to 100, 110. A tutaj, a ten początkowy film to ma 130 parę. I najlepszy czas oglądania moich filmów. No więc dobrze, widzowie, no to tutaj też jest Roblox jakiś, a dobra, ale mniejsza o to. Z Robloxa też może nagram, ale z Robloxa chyba dzisiaj nie nagram, ale dobra. No to ja już w dzisiejszym filmie kończę. No to, no i się z wami już żegnam na dzisiaj, cześć.